Pierwszy tegoroczny pokos traw przebiegał bardzo często podczas intensywnych opadów deszczu. Zebrana kiszonka była bardzo mokra. Zwykle prowadziło to do fatalnych rezultatów w zakiszaniu. Tak jednak wcale nie musi być. Przykład pokazuje mokrą kiszonkę z traw z koniczyną, ubogą w cukier i tym samym bardzo trudną do zakiszania. Tymczasem podana zwierzętom kiszonka w mokrych, cieknących balotach była doskonale pobierana. Wręcz niewiarygodny rezultat. Mokra i uboga w cukier kiszonka bardzo trudno się zakisza. Jeśli zmierzony cukier w skali Brit jest poniżej pięciu, to najlepszym rozwiązaniem będzie specjalny zakiszacz bakteryjny Bonsilage Forte. Powoduje on szybki spadek pH i aktywnie zwalcza szkodliwe bakterie Clostridium. Dzięki temu nie powstaje w kiszonce kwas masłowy, a białko nie rozpada się do amoniaku. Już teraz pomyśl o pokosie jesiennym, który często również bywa mokry. Dzięki działaniu Bonsilage Forte kiszonka zachowuje bardzo wysoką wartość białka. Pamiętaj, kto kupuje tanio, ten zwykle przepłaca. Co wypada najdrożej? Straty w kiszonce, straty w mleku, konieczność dokupienia pasz treściwych, wzrost komórek somatycznych, upadki w stadzie. O wyborze zakiszacza z linii Bonsilage decyduje materiał wyjściowy. Czy zawiera dużo, czy mało cukru? Czy jest suchy, czy mokry? Czy jest czysty, czy zanieczyszczony ziemią? Bonsilage zapewnia rozwiązania na każdą sytuację. Nie ma złej pogody. Jest tylko źle dobrany zakiszacz lub próby zakiszania zupełnie bez zakiszacza. Zapytaj nas, bo znamy się na tym.